Jak byłaś taka malutka.
I co on tak?
No.
I co mówi tutaj masz? Co mówił ten Max?
No mówił, bo on ma statkę stojakiem.
No.
Chciałam mieć taką jak on, ale są różowe. On miał tą stojakiem
A jak się tak pomiesza kolory, na przykład, nie wiem, zielony i brązowy, to jakie potem wychodzą? Skąd ty wiesz, że się one zmieniają?
biały.
Biały wtedy wyjdzie?
No.
Hmm.
Albo czarny i różowy.
No czarny i różowy, to jaki wtedy kolor wyjdzie?
No ty powiedz.
No ja nie wiem, ja mi się wydaje, że troszeczkę taki ciemniejszy różowy.
Brązowy może.
A teraz kolejną zagadkę.
Ale jak się...
A czarny z czerwonym jak na twojej bluzce?
Brązowy wtedy wyjdzie.
Ale wiem, że jak się pomiesza zielony z żółtym, to wtedy wychodzi niebieski.
No, a jak a jak fioletowy i pomarańczowy?
Fioletowy i pomarańczowy? To jest ciężkie pytanie. Nie próbowałem nigdy.
Czerwony chyba.
Nigdy nie próbowałem, kochanie.
A to trzeba farbkami próbować, pomieszać troszkę na kartce pędzelkiem, trochę tego koloru i tego i pomalować razem i wtedy zobaczysz, jaki wyjdzie kolor.
Chyba czerwony. No, bo inne wyschły mi farby, bo ja mam stare farby w domu, ale i niektóre wyschły.
Wyschły niektóre tobie, tak?
No.
No, bo niektóre wyschły.
To trzeba nowe kupić.
No, bo ja mam od babci Kasi i długo leżały na oknie i są stare i dlatego wszystkie wyschły, ale żółta na szczęście wyschła, bo o tak, bo ona ciągle nie wysycha.
<laughs> Ta jedna nie wysycha. Żółta?
No, ale sprawdzałam innych.
Aha.
Tylko te, które są bardzo...
A ty jesteś taka wygadana jak mama, nie? Mama też tak dużo mówi.
Nie.
Nie?
Nie.
To ty tak dużo mówisz?
No, bo jestem gaduła.
Ja wiem, że jesteś gaduła. Mi się to podoba, ja to lubię.
Lubisz gaduły?
Uwielbiam gaduły.
Dlaczego?
Bo można z nimi o wszystkim porozmawiać.
<laughs>
<laughs>
No.
Uważaj. Schodzisz? Gdzie ty idziesz? Do babci?
No.
Trochę posiedziałaś z tatą i od razu do babci.
Skok! Skok do babci! Hop! Skok i hop!
Tak?
No. Skok i hop do babci.
Skoki hop.
No.
Skoki hop.
Skok i hop!
Skoki hop.
Skok i hop do babci. Tra la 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 la.
La.
Jedzie konik z daleka, na nikogo nie czeka.
Ja nie chcę go nic czeka.
Konduktorze łaskawy, zawieź nas do Warszawy.